Ktoś zbudził cię. Poczułeś, że żyć się chce. Jakaś masa wokół ciebie rozciąga się. Popycha gdzieś, gdzieś, gdzie nie wiesz, co jest. Oczy zawirowane otchłani czarnej. W dół, w dół i jeszcze dalej. Oślizgła lawina ciągnie cię gdzieś, gdzie nic nie ma, tylko otchłanie dwie. W końcu, gdy pojąłeś umysłem wlot, powstać zechciałeś, by uciec stąd. Lecz zgniła moralność mocno trzymała, pajęczą nicością mackami owijała, aż siła przeżycia powstać kazała. Byłeś jak woda, teraz jak skała. Począłeś korzenie oślizgłe wyrywać, śmierdząca masa poczęła wypływać. Ciągnij, ciągnij i nie przestawaj odrywać. Masa gęstnieje, jakby chciała zatrzymać. Walcz, walcz i nie przerywaj. Ostrzem wolności niech życie wypływa. Jak żmije i węże kosają twe ciało. Już nigdy nie pozwól, by krew ci spuszczano. Siłuj, siłuj i jeszcze trochę, byle do pionu, później odpoczniesz. Już blisko, czuć wolność, już czujesz, już pragniesz. Wyciągnij ręce ponad zniewagę. Powiew wolności, czujesz, że wstajesz. Ostatkiem sił w końcu powstajesz.
Wszystko zniknęło, lecz ciemność została. Czyżby to koniec i próba nieudana? Nie, to maść czarnej otchłani, nieprzeniknionej niczym sztylet pięknej pani. To oczy sklejone ciemnością przebrzydłą. Czas je otworzyć, niech prawdę zobaczą. No dalej, otwieraj, zbyt długo czekały. Niech teraz się cieszą widokiem wspaniałym. I jasność, i piękno w różnych kolorach. Nigdy nie było z zachwytu tak sporych. Emocje ujarzmiał czas nieubłagany. Prawdę ukazywał surowym cielskiem ubrany. Lecz prawda silna, mocna i niezachwiana. Nigdy żadne kłamstwo jej nie przegania. Ale czas już iść, bo droga daleka. Czas nadrobić uśpiony okres życia. Czy sam pod prąd chcesz się wspinać? Pod górę stromą bez oparcia ni kija. Rozejrzyj się, może znajdziesz oparcia podporę. Na wprost trud, na lewo i prawo wszystko podobne. Obejrzeć się chcesz, siły wracają już. Na kolana nie opadną nigdy już. Wstecz rzuciłeś wzrok i nastał cię nowy szok. Twoja radość stała się większa. Inni powstają, jak ty walczą jeszcze. Lecz to nie koniec tego obrazu, bo i z lewej i prawej też nowi powstają. Teraz razem pójdziecie ku prawdzie. Miłość, wiarę i dobro w sercu na zawsze. Będziecie rozdawać i budzić serdeczność wszystkim, co spali, po nową społeczność. W innych zbudzonych, niszczonych umysłach przebudzi się wiara w nowych nadziejach. Bo ludzie są dobrzy, lecz zapomnieli, jak się tak czuli, gdy mali byli.